Ja mam wrażenie, że taki gig... No się...
Ale wieje. Jezus Maria.
Nie przemyślałem tego.
Panowie, przepraszam naprawdę za tą pomyłkę. Taka to jest zwykła akcja roleplay. Ty nie masz jej uci... Halo, tu Erwin Knukel, znowu porwałem policjanta. <laughs> Dobra, i teraz odkładam. Pyp. No, i fajnie.
I co z tym?
Na burgera, burgera, burger, burger, burger. Tak, tu jest idealnie, tu jest idealnie. Jezu, babka jest. O mój Boże. Piękny, piękny parking, dziękuję. No to karpia trzeba ogłuszyć, no to bierzesz. Pach!
Siemanko, Erwinku,
Rany boss. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Dobra, panowie, błagam was, obciągnę wam, ale musicie na jutro ogarnąć tą górę. Co zrobić? Jeb życie. Mogłem być ja, a nie kuj. To bym teraz nie musiał robić, bo bym nie żył.
Słuchaj, ewentualnie któryś z nas może tę matmę zrobić.
No, ty na pewno zrobisz.
Grupa czeka przed galerią, aż napastnicy wyjadą, aż policja wyjedzie i jak interior skryptowo zostaje otwarty, oni wtedy wbiegają do środka i próbują go dokończyć. No kurwa hit. Przepraszam bardzo, ale bardzo będę kulturalny, jak to będę mówił. Ale jakim chujem to w ogóle przeszło przez myśl, nie myśląc, jak chujowe to jest. Przepraszam bardzo, ale chyba o to w tym chodzi, że żeby zobaczyć serwerownię, musisz przekminić, jak wejść do środka, musisz wyfarmić kartę z furgona, musisz zrobić haka, żeby wejść do serwerowni, a nie przeczekujesz, a potem sobie wchodzisz. Ustawcie się proszę, ustawcie się.
Mogę.
Panowie i panie.
180.
Tak? No to kurwa gratuluję.
dzisiaj
Tyle to na godzinę chętnie pod górkę.
Czy ja wam przeszkadzam?
Nie, A my trochę przeszkadzamy.
Przemowa for content. Tak, trochę przeszkadzacie. Panowie i panie. Dzisiaj
Panie nauczycielu, ADHD.
skończymy to.
Tak, tak, mam. Ej, Chciał Sana zaatakować.
Panie nauczycielu, ja chyba złapię za
Dzisiaj...
Powiedz, że przyjechał.
Kto
Ja powiem tak, ja chętnie bym był, jak chcecie, to ja bardzo chętnie będę.
Ale że akurat.
Ale że wczoraj robiłem, to ja mogę na przykład Dawidkowi oddać miejsce, bo Dawidek wczoraj na przykład nie robił.
Dawid to by oddał wszystko, żeby już spierdolić na Fortnite'a ze mną.
Ja?
No.
Nie! Zajebiście się dzisiaj bawię. Hurra! Jakie super!
Dobra, Dawid widzę, że chce bardzo.
Nie, dzisiaj od 17 mam taki humor. Tylko stawałem tylko pak, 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 pak.
Na pewno wjeżdża Bart i Ivy. Farmili. Chodźcie. Jak na WF-ie. Czyli mamy 4 osoby, Tak?
mordo.
Carbonara.
Mordo wiertara. <laughs> Jakbym był Skrillexem labu na
To ile nas jest? 5. To jeszcze dwie.
Jeszcze dwie.
Jezus Maria. Speedo, dawaj, farmiłeś.
Kurwa, nie mogę się.
I Davidek na negocjacje. Zapraszam, proszę bardzo, dzisiaj będzie negocjacja.
Oddam cześć i chwałę wielkiej policji za to, że są.
Blusz, wszystkiego najlepszego w urodziny.
O, dziękuję.
Dobra.
Blues.
Dzięki.
Panowie, no zgadzamy się razem wspólnie w tym. Je matmę.
Ma tak.
Je matmę tą k***ę. No tylko, czy jest ktoś tutaj, kto infę ukończył? Czy tylko ja? Dobra. Okej.
No ja kończyłem muzykę. No ja jestem po humanie.
Jedna próba?
Też.
Ja również. To jest kur...
Piąteczka humaniści.
1410!
Rozszerzony angielski.
Rozszerzona historia.
Prawda jest taka, że na rozszerzonej matmie nie miałem mnożenia już.
No,
Ej, ale to tak jest.
Całków to by zajebał od razu, nie?
Całki jakby były, to sobie byśmy pyknęli na szybko, a tak to jakieś mnożenie z Cześć Kujek. Dzisiaj nie byłbyś chętny z tego, co mówiłem na początku 19. Raczej nie jesteś ogólnie przychylny temu, co ja ostatnio odpierdalam, ale dzisiaj może finał, Bad Chest. Czekaj. Patrz, Kuj pójdzie z nami. Dobra. Nie, to już nie ma znaczenia. It's time.
Speedo generalnie.
Tak, wiem.
Powiedział, dzisiaj uciekamy, mam plan ucieczki samolotem na Minecrafta.
Nie. Co ty tak to się nie mówi, kurwa.
No tak Speedo powiedział.
Ja
Jezu, ale git plan, ja jestem za.
Super, kocham cię, Karbuś. Kocham cię. Słucham, czy on powiedział Ewron? Chwila.
To?
Powiedział Ew. I się rozłączyłem.
No.
Kogo kochasz?
No mówię, kocham cię, Erwin.
Okej.
Banana or brand new iPhone? What do you choose?
One banana.
Two bananas or brand new iPhone?
Two bananas.
Siemano!
Five bananas or brand new iPhone?
Cześć.
Brand new iPhone.
Are you sure? 10 bananas
No, no.
Do jutra.
or brand new iPhone?
Brand new iPhone.
Do jutra.
Ten dzień jest taką kur...
Ja wyjść na tym mogę.
Stary, ja wyjść nie mogę. Ja sobie wysiadam.
Ja też nie mogę. No i od razu lepiej.
Santorini. O kur... To 24 godziny temu. Cześć! Wszystkiego najlepszego!
Mano. O, dziękuję bardzo.
To jest aplikacja Carzona? Dobrze, dobrze. Szukam meteorytów. Masz może jakiś kur... ten?
Też szukam.
Okej.
Sobie szukamy razem.
Super, <laughs> to dzięki.
I sobie do środeczka.
Ale chce pan spróbować? Może zrobić haka?
Nie, nie.
Okej, przepraszam. Odzwyczaiłem się, bo zwykle z Montaną rozmawiam, wie pan?
A, wiadomo.
No, wiadomo, a i wiadomo. Tak, tak.
Stop, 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 guys! Guys, stop!
Nie ze sprzętem, nie, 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 nie!
Stop!
Nie!
Jezus Maria, co?
Ze sprzętem przegram.
Stop!
O kurwa, o Jezu. Dobra, dobra, poddaję się, poddaję się.
Kopiącego się nie leży!
Knockout!
Kopiącego się nie leży. No, ostatnio uciekałem, stary. To jak ciebie nie było.
No ja.
Możemy to giga objechać.
O możemy.
Możemy to... No co?
Teraz robi?
Jest tak zwany moment.
Jak mnie złapią po tym, tam się... Zajebiście.
Spróbuj wysiąść. Stary, ale jest trzęsawica, takiej to jeszcze nie miałem.
To nie w tą stronę, jak zaznaczyć ci? W tą stronę, chata ekipowa. O, ty jesteś
O Kubusiowy!
Przyjacielu, ja ale jesteś mocny jednak. Chciałem powiedzieć, że jesteś zajebistym kierowcą i chciałbym potrafić tak jeździć jak ty.
Dobra, git,
No idź kur... Wychodzą teraz.
Dobrze powiedział, w sumie na chuj głosujemy, skoro mamy tunel. W sumie dobrze powiedział. <laughs> Nie mogę, Wiadomość od Smurfa. No nie? Randomowo. Myślę, o co chodzi. Smurf. Nie ma za co. Blue Driver. Dzięki, Smurf. Nie ma problemu. Kupiłem sobie IC. Ja i bicie kobiet, ja biję ludzi, a nie kobiety. Dropy na kanale są. Co jest? Można coś dostać za oglądanie mnie?
Ale nie dostałem.
Chyba raka. No, nie byłbyś dumny z tego, co wczoraj zrobiliśmy. Zapomniałem ci dać report dnia, a wczoraj nie byłbyś dumny z tego, co odjęliśmy. Zrobiliśmy z policji kebab rollo. No, takich obkręciliśmy. Na Sandy, wiesz? Zesplitowaliśmy się, tak rozpierdoliśmy, że aż ten Rift przyszedł i powiedział, że zwierzęta je. Ale dobrze, że tak powiedział. Wiesz dlaczego? Bo to znaczy, że boli. To znaczy, że boli. Lepiej, że powiedział, niż że nie powiedział. No, także widzisz, pamiętasz, jak przepraszałeś policję, że wzięliśmy jedną M-kę? No to mamy po wczoraj 11. Nie wiem.
Powinniśmy wbuchać się.
O kur... Lecymy, aż już wysiadłem. Jeszcze trzeba zatankować.
Gdzie panowie tak zapier...
Spieszymy się, mamy nagrywki zaraz.
Wie pan co, liga wyścigowa za 6 minut jest i tak troszeczkę pędzimy.
Miłego.
Dzięki.
Dziękujemy.
Ale myślałem alibi, czaisz? Jedziemy szybką furą na ligę wyścigową, bo jest za 6 minut, autentycznie.